Dzień dobry, Agnieszka Siewiereniuk-Maciorowska, portal internetowy Dzień Dobry Białystok i Fakty Białystok. Proszę Państwa, kto jeszcze nie polajkował, nie zasubskrybował Faktów Białystok, to koniecznie trzeba wejść na Twitter, na Facebook i tam sobie polajkować, bo to jest druga redakcja, w której można mnie zobaczyć, czytać czy oglądać, w zależności co kto lubi. Proszę Państwa, jestem dzisiaj w Białowieży, bo tutaj dzieją się rzeczy po prostu niedobre, krótko mówiąc, i na ten temat chcę parę słów powiedzieć, dlatego że takim pomysłem resortu Klimatu i Środowiska jest to, żeby zlikwidować tutaj 3 nadleśnictwa, Białowieża, Hajnówka i Browsk, co oznacza, że ludzie, którzy są zatrudnieni w tych leśnictwach, albo będą musieli sobie poszukać pracy, ale i mieszkania, o czym za chwilę, w innych nadleśnictwach, albo po prostu dołączą do szeregu bezrobotnych, których w tej chwili w Polsce jest niestety coraz więcej. Tutaj planuje się po prostu zwiększenie takiej ochrony, zwiększenie, ja mówię, bo w tej chwili jest tutaj przecież ochrona Puszczy Białowieskiej, jest rezerwat, jest park narodowy, no i Ministerstwo Klimatu za głosem aktywistów chce rozszerzyć tę ochronę Puszczy Białowieskiej po to, żeby tutaj chyba zrobić skansen, bo tak naprawdę ja nie wiem, do czego to jest potrzebne, no ale wsłuchuję się w głos aktywistów i cała sytuacja jest o tyle fatalna, że ludzie, mieszkańcy tych terenów Puszczy Białowieskiej, ale i otuliny Puszczy Białowieskiej wypowiadali się w konsultacjach społecznych na ten temat raz, no ale one, że tak powiem, nie poszły te głosy w myśl resortu klimatu i środowiska, więc ogłoszono drugie konsultacje, no i te drugie konsultacje, proszę Państwa, potwierdziły te wyniki, tylko jeszcze bardziej te, które były jako pierwsze. No to Ministerstwo Klimatu i Środowiska stwierdziło, że wsłucha się w głos mieszkańców i robi dokładnie odwrotnie niż mieszkańcy chcą. A mieszkańcy chcą tutaj normalnie żyć, pracować i również zarabiać na Puszczy Białowieskiej, bo to tutaj ma miejsce po prostu od setek lat, nie od dziesiątków, nie od dwóch, nie od pięciu, tylko od setek lat ludzie żyją w symbiozie z Puszczą Białowieską, zarabiają na niej i żyją z niej. Wprowadzenie dodatkowych restrykcji oznacza, że ludzie stracą możliwości zarobkowania. I nie mówię tylko o leśnikach, ale również o tych wszystkich ludziach, którzy tutaj po prostu współpracują z leśnikami w przemyśle drzewnym, ale nie tylko, bo jest cała masa jakby innych rzeczy powiązanych. Ja nie będę tego wątku w tej chwili rozwijać, bo Państwo na pewno doskonale wiedzą, ile można rzeczy robić jakby naokoło tego wszystkiego, tego całego dużego biznesu, a przecież tutaj innych biznesów dużych nie ma na tym terenie. Tutaj w parku, czy w parku w zasadzie w Puszczy i w otulinie Puszczy Białowieskiej wiele możliwości <laughs> po prostu nie ma, bo tu jest jak jest, wszyscy się przyzwyczaili do pewnych obostrzeń, które tutaj są, dostosowali się, no i został przez lata naprawdę ciężko wypracowany kompromis do tego, żeby można było tutaj funkcjonować, czyli i zarabiać, ale i normalnie funkcjonować. Resort Klimatu i Środowiska, tak jak powiedziałam, proponuje obostrzenia Chyba po to, żeby tutaj była, nie wiem, chyba cała Puszcza Parkiem Narodowym, tak jak proponowali to aktywiści. No i taka ciekawostka, bo słyszałam całkiem niedawno, parę dni temu, może paręnaście, że po co to wszystko jest, dlaczego, no bo trzeba o to mocno dbać, bo to obiekt dziedzictwa UNESCO i w ogóle, ale też padł ciekawy ten głos, to była jakaś pani chyba profesor, która właśnie o tym opowiadała, dlaczego to jest potrzebne. Mówiła, bo ktoś z dziennikarzy zapytał, no ale po drugiej stronie, po stronie białoruskiej, gdzie jest większa część Puszczy Białowieskiej, ta pod ścisłą ochroną, tam takich obostrzeń nie ma. Ona mówi, no ale wszyscy się do tego przyzwyczaili. Padł głos o tej systemie, czyli o tym ogrodzeniu, które tam po stronie białoruskiej funkcjonuje od bardzo, bardzo wielu lat. No to ona mówiła też, no ale wszyscy się przyzwyczaili, tak? No ale tutaj też ludzie się przyzwyczaili, ale to jest nieważne, że tutaj się wszyscy przyzwyczaili, bo bardziej się przyzwyczaili na Białorusi i trzeba to usankcjonować, czyli kolejny raz mamy prawo tak jak my je rozumiemy, albo tak jak chcielibyśmy, żeby ktoś je rozumiał w tym chyba przypadku. W każdym razie dla ludzi tutaj, którzy mieszkają, te obostrzenia, które mają być wprowadzone, bo ja przypomnę, na początku tego roku zostało wprowadzone tak zwane moratorium na wycinkę drzew, czyli nie można pozyskiwać drzewa właśnie, nie można w ogóle prowadzić wycinek na znacznym obszarze i nie tylko Puszczy Białowieskiej, ale w ogóle tutaj w całym województwie podlaskim. No i branża drzewna u nas po prostu leży na plecach, że tak się wyrażę. I ludzie tutaj protestowali kilkukrotnie w Białymstoku przeciwko tym obostrzeniom, które zostały wprowadzone, przeciwko temu moratorium. Więc co robi ministerstwo? Przedłuża i jeszcze bardziej rozszerza możliwości pozyskiwania drewna, z którego tutaj ludzie żyją. To są naprawdę tysiące ludzi, którzy z dnia na dzień zostali uszczupleni o znaczne dochody, czy jakieś, w ogóle jakiekolwiek dochody, a część musiała w ogóle no, jakby zostać pozbawiona tych dochodów albo sprowadzać surowiec z zagranicy, co oczywiście zwiększa koszty produkcji, koszty w ogóle prowadzenia działalności gospodarczej. Nie wiadomo, co będzie dalej. Sytuacja jest naprawdę fatalna, bo tutaj na tym terenie Białowieża, Hajnówka, ale też jakby okoliczne miejscowości, Narewka, ludzie nie są zadowoleni. Może są zadowoleni tylko ci, którzy tutaj się posprowadzali kilka lat temu, prowadzą gospodarstwa agroturystyczne, dla nich to jest wszystko jedno. Udają miejscowych, ja mówię udają, bo to nie są miejscowi, to są ludzie, którzy tutaj pokupowali jakieś niewielkie domki, prowadzą te gospodarstwa agroturystyczne albo po prostu mają te domki, wykorzystują je tylko w okresie wakacyjnym, przyjeżdżają tu na wakacje, czują się świetnie. No ale są tutaj też ludzie tacy, którzy tu żyją od pokoleń, można powiedzieć, i tym ludziom to się ewidentnie nie podoba. Ci politycy z obecnej Trzeciej Drogi, ale też z Platformy Obywatelskiej, myślę, że gdyby teraz odbyły się tutaj wybory, to raczej za wiele nie mają czego szukać. Ja mówię wśród tych mieszkańców, którzy faktycznie tu mieszkają z dziada pradziada. Teren ten, na którym jestem, jestem w Białowieży, można powiedzieć, w samym prawie że centrum zamieszania, chociaż to nie do końca jest tak, ale rozumieją Państwo, w czym dzieło.
Ci ludzie, którzy tutaj są jakby w tej okolicy, naprawdę nie są zadowoleni z tego, co się dzieje. Nie chcą tych obostrzeń, chcą, żeby był ten kompromis, który został przywrócony, czy tam przywrócony, wypracowany w zasadzie przez lata i oni nie chcą więcej żadnych dodatkowych obostrzeń, bo to oznacza dla tych ludzi bezrobocie albo ubóstwo, albo dwie rzeczy naraz. W najgorszej sytuacji są leśnicy, którzy z całymi rodzinami mieszkają w nadleśnictwach, które pójdą do likwidacji, bo w jednym momencie zostaną i bez pracy, i bez domu. To trochę za dużo, a takich rodzin wbrew pozorom jest tutaj naprawdę sporo. Jak ten problem rozwiązać? No wydaje mi się, że przeciwstawiać się pomysłom Ministerstwa Klimatu i Środowiska. I powiem jeszcze na koniec jedną rzecz. Kiedy rozmawiam sobie z leśnikami, tak prywatnie, jako Agnieszka, to naprawdę nie zostawiają suchej nitki, zwłaszcza na wiceministrze panu Dorożale, który też przy okazji jest konserwatorem przyrody generalnym. Naprawdę nie zostawiają suchej nitki i generalnie pan generalny konserwator przyrody sprawił tyle, że w krótkim czasie potrafił zniechęcić do siebie w zasadzie prawie że wszystkich leśników. Prawie że, bo oczywiście nie wszystkich, są tacy, którzy po prostu mają, wiecie, no nie lubią po prostu poprzedniego rządu, tak to ujmę delikatnie, ale generalnie leśnicy załamują ręce, no ale publicznie nikt o tym mówić nie chce, bo to oznacza, krótko mówiąc, pożegnanie się z zatrudnieniem. Taką mamy dzisiaj demokrację, taką wolność słowa, no ale być może sytuacja ulegnie zmianie, kiedy mieszkańcy, zwykli ludzie wyjdą z protestami, bo do tego wszystko chyba będzie zmierzało. Zresztą już tutaj odbywały się wcześniej protesty, ale jakoś tak niezauważone przez te wszystkie duże media. Być może ja postaram się w jakiś sposób nagłośnić problemy tych ludzi w niedalekiej przyszłości. A na razie to tyle z Białowieży. Agnieszka Siewiereniuk-Maciorowska.